13 czerwca w Olsztynie odbyła się doroczna konferencja organizacji pozarządowych województwa warmińsko-mazurskiego, będąca jednocześnie podsumowaniem piątej edycji konkursu Godni Naśladowania.
Organizatorem, inicjatorem konkursu jest Rada Organizacji Pozarządowych Województwa Warmińsko-Mazurskiego, natomiast patronat objął marszałek naszego województwa, pan Jacek Protas. On też jest fundatorem statuetek i nagrody wartości 3000 zł dla organizacji, która zwyciężyła w tym konkursie.
Celem konkursu jest wyłonienie i nagrodzenie tych organizacji, które działają na rzecz społeczności lokalnych, realizując ich potrzeby i rozwiązując problemy.
Wypełniają te miejsca, do których nie docierają samorządy, nie docierają instytucje rządowe, samorządowe. Nie wszędzie możemy być, nie wszystko możemy zrobić, co byśmy chcieli. Tutaj wielka rola organizacji pozarządowych. Jeżeli będą uzbrojone w instrumenty w postaci środków finansowych, to na pewno będą w stanie wiele, wiele zdziałać dla współmieszkańców.
Rada Organizacji Pozarządowych Województwa Warmińsko-Mazurskiego, organizując konkurs Godni Naśladowania, chce w ten sposób promować cenne inicjatywy podejmowane przez organizacje, samorządy i reprezentacje sektora w naszym województwie.
Postanowiliśmy nazwać ten konkurs właśnie Godni Naśladowania. Długa była debata na temat, jaki tytuł powinny dostawać organizacje, które zgłaszają swoje inicjatywy do konkursu. Ale ponieważ postanowiliśmy promować dobre inicjatywy, inicjatywy zgłaszane przez organizacje, przez samorządy, przez reprezentacje, dobre, czyli godne naśladowania, takie, które powinny dać przykład, jak działać aktywnie w swoim środowisku.
W tegorocznej, piątej już edycji konkursu wpłynęło 30 projektów z naszego województwa w czterech kategoriach.
Kapituła w składzie oprócz mnie Joanna Glezman, pełnomocnik marszałka do spraw organizacji pozarządowych, i Joanna Tomaszczyk, wiceprezes Federacji FOSA, oceniało właśnie te projekty, biorąc pod uwagę przede wszystkim społeczne znaczenie danej inicjatywy, zmianę, jaką niesie ona w swojej społeczności, także jej innowacyjność, zaangażowanie wolontariuszy, umiejętność współpracy z partnerami.
W kategorii na najlepszą inicjatywę na rzecz osób starszych statuetkę Godni Naśladowania otrzymało Stowarzyszenie Partnerstwo Sztuk w Gołdapi za projekt Poznać, Zrozumieć, Pokazać – te same cele, różne pokolenia.
Bardzo się cieszymy, że nasz projekt został nagrodzony, tak uhonorowany tak godnie. I godni naśladowania myślimy, że też jesteśmy jakby, dlatego że jak widziałam tutaj Podczas wręczania nagród i wyróżnień były to projekty, które realizowały osoby starsze, natomiast u nas realizował projekt młodzież realizowała. To młodzież wystąpiła z inicjatywą do osób starszych. Osoby starsze bardzo się w to bardzo mocno zaangażowały.
Najlepszą inicjatywą organizacji pozarządowych uznany został projekt Pedagog Ulicy realizowany przez Działdowskie Centrum Caritas imienia arcybiskupa Nowowiejskiego.
Inicjatywa Pedagog Ulicy w naszym mieście polega na tym, że razem od roku pracujemy z dziećmi, które mają problemy z funkcjonowaniem w środowisku szkolnym, w środowisku naturalnym, wchodzą w konflikty z prawem, nie realizują obowiązku szkolnego. I naszym celem i zadaniem po prostu jest te dzieci z tego złego środowiska, niebezpiecznej drogi wyrwać.
Statuetkę Godni Naśladowania w kategorii Najlepsza inicjatywa reprezentacji sektora pozarządowego otrzymała Rada Organizacji Pozarządowych Powiatu Ostródzkiego za Targi Organizacji Pozarządowych Powiatu Ostródzkiego TOPPO 2007.
Targi, za które właśnie dostaliśmy nagrodę Godni Naśladowania, zostały zorganizowane jesienią ubiegłego roku po raz pierwszy. O tego typu imprezie oczywiście już jako Rada Organizacji Pozarządowych Powiatu Ostródzkiego myśleliśmy od dawna, ale dopiero jakby w zeszłym roku pojawiły się warunki, że można było taką imprezę zorganizować. Bardzo pomocną instytucją, jeżeli chodzi o organizację tych targów, było Centrum Wspierania Organizacji Pozarządowych, które też już z górą 2 lat działa w naszym powiecie dzięki dotacji z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich.
Tytuł Samorząd przyjazny organizacjom obywatelskim oraz statuetkę Godni Naśladowania w kategorii na najlepszą inicjatywę samorządu w zakresie współpracy z organizacjami pozarządowymi otrzymała Gmina Dobre Miasto za roczny program współpracy z organizacjami pozarządowymi. Siłą organizacji pozarządowych jest nawiązywanie współpracy nie tylko ze sobą nawzajem, ale także praca na warunkach partnerskich z samorządami lokalnymi i władzami województwa.
Już niektóre instytucje, niektóre samorządy okazują jeszcze brak zrozumienia dla działaczy organizacji pozarządowych, nie wiedząc tak naprawdę, na czym ich praca polega, nie wiedząc tego, że pracują non-profit, że pracują społecznie, że poświęcają swój czas i energię po to, ażeby pomóc bliźnim. Dlatego też należy im się szacunek, należy im się zrozumienie i należy im się wsparcie. Samorząd województwa wie o tym i zapewniam, że takiego wsparcia będzie zawsze udzielał.
Organizacje pozarządowe działają non-profit, jednak żeby realizować swoje zadania, potrzebują środków finansowych.
Wychodząc naprzeciw tej potrzebie, samorząd województwa warmińsko-mazurskiego powołał Fundusz Wsparcia dla Organizacji Pozarządowych.
Powołałem pełnomocnika do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi, który to regularnie w moim imieniu spotyka się, regularnie współpracuje. Kiedy powołałem organizację czy wspólne forum organizacji pozarządowych w regionie, naprawdę ta współpraca układa się harmonijnie i przynajmniej z mojej strony nie mam żadnych zastrzeżeń.
Konferencja to nie tylko podsumowanie konkursu i wręczenie nagród, ale także możliwość wymiany doświadczeń i rozmów o kierunkach rozwoju sektora pozarządowego w Polsce. Zwycięzcom gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów i owocnej realizacji projektów.